Chodzi o Polaków jako rodziców, o to, jak wychowują dzieci. Kiedyś, nawet jest takie powiedzenie, dzieci i ryby głosu nie mają. Kiedyś to dziecko miało siedzieć cicho, po prostu słuchać starszych i tak dalej. Czy teraz to się zmieniło? Czy są bardziej świadomi?
To znaczy na pewno ta świadomość jest większa, to się nie da ukryć, ale ciągle jeszcze jest w bardzo wielu domach tak, że dzieci ryby głosu nie mają, że rodzice traktują dzieci nie tak, jak te dzieci traktowane być powinny, że rodzice się nie edukują, że dzieci są obok, przy okazji, jakoś to będzie. Często są zaniedbane, często stosuje się wobec dzieci przemoc. No to jesteśmy społeczeństwem, w którym ten przekrój jest od jedynki do szóstki, patrząc w skali szkolnej. Może jest troszeczkę lepiej teraz, ale czy bym powiedziała, że jest dobrze? Nie. Jest sporo. Ja uważam, że takimi podstawowymi jest zaniechanie, brak wiedzy, czyli brak kompetencji rodzicielskich, brak uwagi. Bo rodzice kochają generalnie swoje dzieci. Oczywiście jest zawsze ta grupa patologiczna, czy ta nieprawidłowa, ale kochają, więc tutaj na to bym nie zwracała uwagi. Ale właśnie brak czasu, brak uwagi, zaniechanie, zaniedbanie, nietraktowanie dziecka odpowiedzialnie i mądrze. I to są takie rzeczy, które mnie najbardziej chyba irytują, najbardziej mi przeszkadzają, że to jest jakieś dziecko, to jeszcze dużo czasu. Nie ma tego czasu.
Mhm. Czyli jeśli wychowaliśmy sobie małego chuligana, że tak <laughs> powiem, to jest to nasza wina, tak?
Znaczy ja nie chciałabym mówić, że to jest wina. Ja już dzisiaj o tym mówiłam, że ja bym wolała mówić, że jest to nasza odpowiedzialność.
Mhm.
Dlatego, że no, dziecko kształtowane jest oczywiście przez nasze geny, to po pierwsze, przez nasze wychowanie, socjalizację, ale też przez całe środowisko, więc jeżeli my żyjemy w takim, a nie innym środowisku, to to też wpływa na to, jakie jest nasze dziecko. Nasze wykształcenie na to wpływa, nasz światopogląd na to wpływa, no tysiące różnych rzeczy. Na pewno jest to zawsze odpowiedzialność rodzica.